Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam was w pięknym ogrodzie w maju. Maj troszeczkę jest w tym roku dziwny, troszeczkę tak przyspieszył. Dzięki kwietniowym wysokim temperaturom przekwitły już konwalie majowe, które winny kwitnąć o tej porze roku. Zaczynają przekwitać bzy, które powinny dopiero zacząć kwitnąć, no ale coś jeszcze w tym ogrodzie zostało. Zapraszam was na krótką wędrówkę po tym ogrodzie, a później wybierzemy się razem do świata storczyków. Zabierzemy was, poszukamy razem storczyków, które występują w Polsce. Tutaj znajdujemy się teraz, kochani, przy nowo założonej rabacie. Jest to rabata, którą postanowiłem założyć yy, przy jabłonkach. Zrobiłem taki wiejski troszeczkę klimat. Są tu, będą tu, są już tutaj posadzone rośliny jednoroczne, takie jak mieczyki, takie jak dalie, werbeny patagońskie i pełno roślin jednorocznych, aksamitki, nagietki, cynie. Oczywiście maciejkę. Zrobiłem błąd, bo obrzeża w moim ogrodzie zrobione są e, z naturalnych e, produktów, <laughs> jakby to można rzec, czyli gałęzie, kamień, a ja tu dałem po prostu, ułożyłem parszywą kostkę brukową. No ale los chciał, że zrobiliśmy wczoraj patio, taki tarasik i kostka, kostka brukowa akurat co do sztuki nam się stąd przydała, więc zostaje na chwilę obecną taki rowek, sztucz, fajna taka krawędź, będzie fajnie się kosiło, nawet wygodnie. Zobaczcie, tutaj zaczynają już kwitnąć, w pąkach są co po niektóre odmiany, co po niektóre odmiany irysów. Są tu czosnki ozdobne, werbena patagońska. Posiałem sobie tutaj, jak żeście pamiętali z, z ostatniego filmiku, kocanki i zatwiany. I stworzy nam to piękną łąkę pod koniec lata, będzie naprawdę picabello. Patio powstało z odzysku. Zobaczcie, tutaj jako krawężnik użyliśmy stempli, znaczy krokiew ze starej stodoły. One były nowe, no ale troszeczkę pokryte czasem i historią. To jest jodła. Wyłożyliśmy resztki kostki brukowej, którą mieliśmy i nam została i tu zalegała. Jako krawężnik taki dojazdowy wykorzystaliśmy bloczki betonowe. Posadziliśmy tutaj juki ogrodowe, jak i turzyce.
Mamy, miejmy nadzieję, że to fajnie będzie wyglądało, kiedy tu pójdzie trawka, zarośnie ładnie i wszystko się wyrówna. Zobaczcie. I takie patio robiliśmy cztery godziny. Jest ono robione na piachu i na glinie. Zagęszczaliśmy to wszystko e, po prostu młotkiem, bo nie było na to maszyn. Kochani, to jest jeden z ostatnich momentów, kiedy ja tu wchodzę, gdyż za niedługo wejść tu już nie będę mógł. Dlatego będę musiał troszeczkę tutaj poplenić, poplewić, powyrywać co najgorsze chwaściory i tą rabatę zostawiam w świętym spokoju do wiosny następnego roku. Widzę, że powysiewało się to dużo roślin, porozrastały się. Zerknijcie tutaj, jaka piękny kobierzec będzie z pysznogłówki. Tu rośnie szałwia, yy, dzierżany, firletki z przodu. Pięknie będą zaraz kwitły kocimiętki. I zaczyna się coś dziać. Zwróćcie sobie uwagę, jak mróz uszkodził mi makleje. Wszystkie makleje poszły się rąbać. Po prostu nie wiem, czy cokolwiek z nich będzie, co, czy cokolwiek się odbije, gdyż pogoda była bardzo dzika. Po fali upałów przyszło takie oziębienie, że temperatury były naprawdę niskie. Tutaj spadało nawet do minus siedmiu stopni. No niestety. Nie wiem, kochani, czy słyszycie, czy mikrofon ściągnie ten odgłos, ale jest tu jeden wielki brzęk. E, pszczoły zbierają spać e, liściastą, czyli wydzielinę myszyc. E, akacje też zostały mocno po dupie. E, nie ma kwiecia, ledwo co wychodzą liście, więc nie będzie miodu akacjowego u nas, jak i orzechów włoskich. Ale na co chciałbym zwrócić uwagę? Zerknijcie. Podszedł w mojej rabacie leśnej i zerknijcie na, ten, na grę słońca i z kolorem liści i z fakturą liści. Tu się coś dzieje. Jest czerwień, żółć, zieleń, mocna zieleń, delikatna, jak i na przykład jak ta pluskwica wchodzi praktycznie w czerń. Paprocie wszystkie zostały tak po dupie, że paproci praktycznie nie ma. Albo jak są, to są suche, zbrązowiałe. Mam nadzieję, że coś, cokolwiek się odbije, gdyż miałem dużo fajnych odmian paproci. No ale cóż, zaczynają kwitnąć orliki.
Kończą kwitnąć zawilce. Tu pięknie kwitnie pierwiosnek Boży kwiat. Naprawdę na chwilę obecną przekwitły już brunery, przekwitły już miodulki. Nie liczę w tym roku na cud, że będzie to ładna rabata. Aczkolwiek dlatego tutaj nie plewię, bo chcę zachować taką naturalność konkretną. Miejmy nadzieję, że to jakoś fajnie się obroni. Chcę wam coś pokazać. To jest jedna z ciekawszych roślin w moim ogrodzie. Storczyk stoplamek, inaczej kukułka. On rośnie na łąkach, on rośnie na polankach leśnych. Wymaga gleby wapiennej, alkalicznej, delikatnie lesowej. E, pięknie kwitnie, e, ładnie wygląda i jest bardzo, bardzo, bardzo e, prosty w uprawie. Jest to jeden z pierwszych storczyków, które kwitną e, na wiosnę. E, wychodzą mi jeszcze pod kolana, pod kolan biały, wychodzi mi kurczyk i wychodzą mi obuwniki, ale to one będą kwitły gdzieś pod koniec dopiero czerwca. Jesteśmy teraz przy moim torfowisku, znaczy bardziej, bardziej bagienku. Jest tutaj wkopana wanna, która miała kiedyś służyć za oczko wodne, co okazało się jednym wielkim niewypałem, ale powstała taka rabatka, która mnie osobiście zachwyca. Rosną tu tarczownice, tarczowate, rośnie tu krwawnica, rośnie tu skrzyp ogrodowy, rośliny owadożerne, te jak kapturnice. No i w koło posadziłem sobie niezapominajki, tu rosną bluszcze, niezapominajki białe, niezapominajki różowe, e, niebieskie i posadziłem sobie tutaj żywokost. A pokażę wam coś ciekawego, jak można imitować fajnie w ogrodzie mech. Zobaczcie, wygląda jak leśny mech, tak? A tak naprawdę jest to karnik. A teraz, kochani, pokażę wam moje piwonie, które są w pąku. Piwonie teraz okazało się takie dość okazałe, ale co zrobiłem? W tamtym roku kwitły słabo, albo praktycznie niektóre krzewy w krzaki w ogóle nie kwitły. Więc wkurzony ściąłem francę do zera, przysypałem obornikiem i zostawiłem. I zobaczcie, zmotywowałem tym sposobem piwonie do wytworzenia kwiatów. No i w tym roku tych kwiatów już będzie coraz więcej. Teraz po przekwitnięciu tych piwoni odetnę troszeczkę, poprzycinam troszeczkę liście, nie będę ich całkowicie ucinał, ale dalej dowalę im obornika. A już teraz jedziemy na storczyki, kochani.
Przy drodze na Garb Pińczowski, moi mili, natknęliśmy się na fajny zagajnik zawilca. Zerknijcie, jak on pięknie wygląda, tu już zaczyna przekwitać. A obok niego rośnie krzak dzikiej róży, czyli yy, roślinność, która bardzo lubi yy, tereny yy, suche, tereny muraw kserotermicznych. Zerknijcie sobie tutaj, tu rośnie pięknie posłonek. Jest to malutka taka drobna łąkowa bylinka o delikatnie żółtych kwiatkach, która rozpromienia ten zagajnik. Tutaj rośnie dziurawiec, który też pięknie wygląda w ogrodach naturalistycznych. I przy pełnym kwitnieniu cały zagajnik tutaj, cała ta łąka będzie żółta. Zerknijcie tu proszę. Kolejna ciekawa i rzadka roślinka. Jest to miłek wiosenny. Rozetka jego układa się w takie, taką fajną bryłkę. Listki ma takie, jakby wam to powiedzieć, koperkowe, a kwitnie na żółto, kwitnie pięknie. Przy tym kolorem przygania do siebie, przypędza do siebie pszczoły i inne owady zapylające. Już kończy teraz kwitnienie. Tutaj patrzcie, zawiązał owoce, ostany i będą zaraz nasionka z niego i on się tutaj rozsieje na tej łące. Na tej łące jest bardzo dużo. Widzę storczyka, chodźcie, pokażę wam. Zerknijcie, kochani, tu jest prawdziwy rarytas i prawdziwa rzadkość. Jest to storczyk purpurowy, już zaczyna przekwitać. Rośnie sobie w łące, trzeba się dobrze przypatrzyć, żeby go zaobserwować. Jest jednym z rzadszych gatunków występujących w naszym kraju. Jest pod ścisłą ochroną, w żadnym wypadku nie należy go wykopywać. Ja wam pokażę później, wkleję wam tam przy filmiku, jak będę o nim opowiadał, zdjęcia, jak on kwit w pewnej, pełny kwitnienia. Jest bardzo ciekawa roślina. Mam nadzieję, że znajdziemy tych storczyków dużo więcej tutaj i wam pokażemy. Tutaj zerknijcie sobie w koło, jest pełno suchych liści, dziewięć siła. Też bardzo charakterystyczna roślina dla muraw kserotermicznych. Zobaczcie, na tej szałwi łąkowej też gatunek równik, równik kserotermicznych. Lata sobie i zbiera nektar paź żeglarz. Zbiera sobie pyłek z szałwi łąkowej. Bardzo ładnym gatunkiem do ogrodów naturalistycznych. Ona nie jest chroniona, rośnie praktycznie na każdej łące tutaj u nas na Ponidziu, ale kiepsko rośnie w ogrodach. Na tej małej polance występuje tych storczyków, kochani, bardzo dużo purpurowych, co tam rosły. Zobaczcie, jaki śliczny, piękny kwiatostan. Od spodu biały, wchodzi w purpura. Piękna rozetka. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty. Witamy Was w krainie storczyka. Na Ponidziu. Jesteśmy na terenie Garbu Pińczowskiego. Garbu, który jest zbudowany z wapieni.
Z iłów, z pyłów i występuje tu jest dawny kamieniołom, tam dalej pokażemy wam, z którego kamień był wydobywany do wybudowania Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie, jak i Pałacu Kultury Zagłębia, jak i większość fajnych budowli w Europie i w Polsce. Zerknijcie sobie na piękną panoramę Ponidzia. Przy dobrej widoczności widać Tatry. Płynie sobie Nida, meandruje. Jak mówiła dawniej Elżbieta Dzikowska, Ponidzie kojarzyło jej się z Amazonią. Kiedy siedzisz w kajaku w rzece Nidzie, meandrujesz przez pola, meandrujesz przez lasy. Zmienia się cały czas krajobraz. Jest to jedna z piękniejszych krain geograficznych w naszym kraju. Chodźcie z nami, pokażemy wam storczyki, pokażemy wam rzadkie rośliny, no i przede wszystkim pokażemy wam deltę rzeki Nidy. Tutaj, moi mili, jest przekwitły kwiatostan pierwiosnka lekarskiego. Pewnie jest wam znany, bo on jest pospolity, dość w ogrodach, jak i w lasach, ale fajnie, fajnie sobie tu się wkomponowywał w tą murawę. Tutaj zerknijcie sobie, rosną żmijowce i pięknie wypiętrza się dziewanna. Chabry. Murawy kserotermiczne to są skupiska zieleni, skupiska łąk, gdzie występuje inny mikroklimat. Ten mikroklimat jest ciepły i te rośliny są naprawdę dużymi rarytasami w naszym pięknym kraju, gdyż nie występują one wszędzie, dziko. Zerknijcie, kochani, tu jest ściana odkrywkowa Pińczaka, czyli kamienia pińczowskiego. Z tego kamienia, tak jak wam wspominałem, było budowanych dużo fajnych budowli w naszym kraju. Był on kupywany również do Francji, do Włoch jako materiał dla rzeźbiarzy, gdyż on jest bardzo łatwy w obróbce, w obróbce, bo jest miękki, ale po czasie robi się z niego tak twarda skała, że ciężko wbić dłuto. Więc artyści muszą w nim rzeźbić, póki, póki, póki jest świeżo wydobyty. Zobaczcie, jak się zrobił tutaj naturalny skalniak, naturalny ogród skalny. Ja to bym naprawdę wiele dał, żeby mieć taką skałę w domu, u siebie na podwórku. Tam na tamtej półeczce rośnie pięknie macierzanka. Inaczej tymianek, możemy wykorzystywać go wszędzie w kuchni do ziemniaku jako przyprawa. Rosną miłki, patrzcie na tą piękną szałwię, jak wyrosła ta łąkowa, jak się wyszała. I zobaczcie na strukturę tej skały. Tu u góry ona, się, ona kruszeje, bo jest tak delikatna. A tutaj zaś u nasady jest twarda. O, patrzcie. Widzicie, jak fajnie odchodzi? To, co odchodzi, to jest ił, to jest pył. To są y, elementy kredy.
Tutaj zaś mamy naszych kolegów, parze żeglarze. Zobaczcie, zbierają sobie pyłki, ganiają się. Bardzo fajne, piękne motyle. Nasze parze żerują teraz, zbierają nektar z ciemiężyka białkowego. I one, słuchajcie, są takimi motylami, może mi się uda. One są pochłonięte, one są w szale zbierania. Patrzcie, one się w ogóle nie boją. Można się z nimi bawić. Ja się u siebie na ogrodzie z nimi bawię, jak żerują na lilaku Meyera. Zobaczcie jeszcze raz tą, ten piękny krajobraz. No przecież nie jest to piękne? Teraz, moi mili, jesteśmy na punkcie widokowym. Możemy zachwycać się pięknymi widokami, pięknym krajobrazem, kolorami. Tam naprzeciwko mnie płynie, meandruje pięknie przez pola rzeka Nida, o której wam już wspominałem wcześniej. Zobaczcie, jak jest pięknie. A to jest panorama na miasto Pińczów. A tu wam pokażę taką ciekawostkę. W klasztorze w Pińczowie jest obraz Matki Boskiej Mirowskiej. Ktoś sobie wziął, przypiął tutaj obrazek święty. To jest Matka Boska Mirowska. To jest obrazek, obraz, który słynie z cudów. Podobnie jak Matka Boska Częstochowska, tylko dla tego regionu Matka Boska Mirowska. Polecam zobaczyć również ten klasztor, bo jest naprawdę piękny. Franciszkanów. Klasztor Franciszkanów w, w, w Pińczowie. Jesteśmy teraz w Niecce w dole kamieniołomu wyrobiska skalnego. Zobaczcie, zewsząd otaczają nas skały. Jest tu ogólnie taki dziwny, fajny mikroklimat. Powiem wam, na górze wieje jak cholera, a tutaj jest spokojnie i cieplutko. Można sobie spacerować do woli. Tu rosną krzewy wierzby iwy. Teren charakteryzuje się odpowiednimi gatunkami. No, z drzewostanów, no to u góry są delikatne lasy sosnowe. Występuje tutaj brzoza, występuje tutaj, jak już mówiłem wcześniej, wierzba iwa, występują tutaj głogi e, i jarzębiny, czyli gatunki, które znakomicie radzą sobie na trudnych terenach. Polecam, jak będziecie szli na Babią Górę, przez przełęcz Krowiarki, przy Główniaku znajdziecie piękną aleję z, jarzębin, z jarząbami pomieszaną z, koso, z kosodrzewiną. Bardzo fajnie to wygląda. I nawet powiem wam szczerze, że można założyć coś takiego w ogrodzie, jak robisz skalniak. Dodaj jarząba, będzie upiększał ten skalniak. Zobaczcie, tutaj mróz dojechał, ususzył dziką gruszę.
Swoim kolorem biskupim i fioletem w, tej, w tym zielonym zagajniku zachwyca krzyżownica czubata. Jest to fajna, ciekawa, niska bylinka, wymagająca słońca, wymagająca gleb, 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 gleb wapiennych. Zobaczcie, mili moi, tutaj mamy kolejnego storczyka. Jest to storczyk kukawka. Piękny storczyk, który występuje na łąkach. Tam już widzę kolejne, zaraz wam pokażemy. Kolejna rzadkość. Zobaczcie, jak on sobie pięknie rośnie i pięknie pachnie. <laughs> Cieszę się jak małe dziecko. Zerknijcie, to piękna rozetka. Kolejny storczyk kukawka rośnie sobie. Tutaj mamy stanowisko oset dziewięć sił. Jest to bardzo chroniona roślina w naszym kraju. Warta zaobserwowania, warta oglądania. On teraz zamarł, wysypie się suchy, nasionka się wysypią i on się tutaj nam rozsieje. Kochani, będziemy się z wami żegnać z Garbu Pińczowskiego. Za dotknięciem magicznej różdżki przeniesiemy się na polany Polichno, a później nad Nidę. Witajcie kochani, tym razem jesteśmy na polanie Polichno, też na pięknym naszym Ponidziu. Zerknijcie na ten rarytas. To jest miodownik melisowaty, piękna, fajna roślinka. Zerknijcie, jak ma pięknie ułożone kwiaty. Tutaj na tej polanie znajdują się praktycznie wszystkie storczyki, które występują w naszym pięknym kraju. W Polsce są tu obuwniki, są tu storczyki purpurowe, kukułki i wiele, wiele innych. Poszukamy ich. Być może czas kwitnienia nie będzie odpowiedni, dlatego ich nie znajdziemy i wam nie pokażemy, ale na pewno przyjedziemy tutaj jeszcze, żeby wam pokazać tą piękną polanę, unikatową na skalę Polski. Ale po, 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 podziwiajcie jeszcze sobie tego miodownika. Piękna roślina. Zerknijcie. Zobaczcie, tutaj mamy stanowisko groszku wiosennego. Piękna i bardzo rzadka roślina. Występuje tu również w podszycie. Przytulia wolna. Tutaj zobaczcie sobie te malutkie kwiatuszki. To jest przytulia. Konwalia majowa. Rosną tu również zawilce. Oraz ciekawie wyglądający kopytnik. Zerknijcie, kochani, jaki cud natury my spotkali. Jest mi prawie do połowy łydki. Storczyk purpurowy. Przepiękny okaz. Istny cud natury. Tu jest jeden, a tu rośnie nam drugi.
Zerknijcie, jaki jest piękny. Tutaj jeszcze też taka fajna, ciekawa roślinka. Przetacznik ożerkowy. Zobaczcie sobie. Dzika odmiana przetacznika. Idziemy szukać dalej. Proszę zobaczcie. To jest kolejny storczyk, którego udało nam się zobaczyć i znaleźć. Jest to kurczyk szerokolistny. On za niedługo zacznie kwitnąć, bo jeszcze nie kwitnie. Listki układają mu się w charakterystyczną rozetkę. On lubi bardzo lasy liściaste, dlatego w nich występuje głównie. Mamy kolejne storczyki purpurowe. Kochani, zobaczcie, jesteśmy w raju. Piękna łąka storczyka purpurowego. A zerknijcie tam. Proszę, zrób tam przejście. Zobacz, jak to wygląda. Tu wszędzie rosną na tej polanie, w tym pięknym lesie, pachnącym lesie, rosną storczyki, rosną rośliny pod ścisłą ochroną. Groszki wiosenne, które występują tylko tutaj. Nigdzie indziej ich nie uświadczycie, moi mili. Bardzo polecam wam to miejsce. Polana Polichno, yy, koło Pińczowa. Nasze piękne Ponidzie. Zobaczcie, ja mi po prostu mowę odbiera. To <laughs> jest tego setki. Pięknie to wygląda. Czyli moi, tutaj mamy kolejnego storczyka leśnego. Jest to podkolan biały. Zerknijcie sobie, jak pięknie rośnie. Jeden jest tutaj, a dwa kolejne są tam. One się fajnie rozsiewają, kwitną na biało i wydzielają przyjemny zapach. I co? Nie mówiłem, że Ponidzie to kraina storczyków? A teraz, kochani, z Polany Polichno, z lasu Polichno, zapraszamy Was nad Nidę. I tam się już pożegnamy. Chodźcie ze mną.
Mili moi, to będę się z wami żegnał tym pięknym ujęciem naszej pięknej Nidy. Swoją drogą jest to najcieplejsza rzeka w Europie. Zobaczcie, tam jest Garb Kiełczowski, ta góra, na której my byli. Pokazywaliśmy wam storczyki i ciekawą roślinność muraw kserotermicznych. Zobaczcie, jak pięknie płynie ta Nida, spokojnie. Wkoło mamy piękne łąki, które na wiosnę są rozlewiskiem. Na tych łąkach kwitną firletki, kwitną, zawil-, kwitną e, rumianki, kwitną jaskry, wiele, wiele ciekawych gatunków. Mili moi, zapraszam Was serdecznie na Ponidzie. Piękniejszej krainy geograficznej, tak zróżnicowanej przyrodniczo nie znajdziecie w Polsce. Zobaczcie, no, jest pięknie. Proszę Was o subskrypcję mojego kanału, odwiedzajcie mój Instagram Paweł Mój Sposób na Ogród, Facebook Paweł Mój Sposób na Ogród i TikTok Paweł Mój Sposób na Ogród. Ogród. Trzymajcie się serdecznie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Siema!